5 metrów, jesteśmy na 4. W związku z tym kontynuacja będzie połowę nasypu od toru kolejowego, powiedzmy Wałbrzych, Wrocław, aż do linii, gdzie jest światłowód. Ten odcinek będzie przegłębiany do 14 metrów, dwie koparki, dwa samochody ciężarowe i to jest właściwie nasze poszukiwanie. Obserwuję wykopy i w każdej chwili mogę wskazać, że już jesteśmy w materiale, który nie ulega wątpliwości, jest naturalny, w związku z tym zatrzymamy. Oprócz tego jest pan saper, jest pan chemik, oni pierwsi podchodzą przy koparce, ja jestem trochę z dalej, żeby nie przeszkadzać, bo tam sporo osób z nadzoru jest. To tyle mam do Państwa, gdy będą pytania, chętnie później odpowiem.
A jak pan to interpretuje właśnie taki materiał, który tam znajdujecie, którego tutaj nie było?
To jest nie wiadomo skąd, ja nie wiem, bo to jest nawiezione, wymieszana glina, zupełnie wymieszane materiały, no granitów na pewno tutaj w tym nie było, a jest sporo, porcelany i iłyk z fragmentami flory, z fragmentami kredy jeziornej, no to tego tu nie ma, ale widać, że to jest przemieszane, wymieszane, to nie jest tak, że coś naturalne było, ktoś to zwalał. Kiedy? Nie wiem, dopiero będę interpretował odsłonięcia, dopiero mogę się zastanawiać, kiedy to było.
Prace jeszcze dzisiaj będą trwały długo?
Nie, już są zakończone. W tej chwili zakończone, już jest późno, ciemno i na dzisiejszy dzień. Jutro od 8 kontynuujemy od toru kolejowego do połowy tego nasypu, nazwijmy to, do 14 metrów, czyli do poziomu toru kolejowego, żeby stwierdzić, czy cośkolwiek było tam kopane, czy jest tunel.
Znaczy, pan tutaj prowadził badania, prawda?
Ja prowadziłem badania geofizyczne.
I co te badania wskazały panu?
Proszę pana, więc tak, kilka zespołów prowadziło tutaj badania geofizyczne. Ja prowadziłem tylko na wybranych fragmentach, na małych fragmentach, właśnie w tym miejscu, gdzie jest kopane. Mnie wychodziła jedna ciekawa rzecz, że jest miejsce naturalne jak gdyby i jest miejsce obsypane, zasypane. Dlatego w tym miejscu w tej chwili kopiemy. Z układu równoległych linijek miałem za rzadko. Wychodziło, że są jakieś struktury, które nazywałbym jako mur. Jeśli na kilku równoległych liniach takie anomalie mi się pojawiają, mogę przyjąć, że to są ściany tunelu. 1 na 100, 1 na 1000, że jest ten tunel, że to może być. Dlatego w tym miejscu jest poszukiwanie.
No.
Wykluczyłem oczywiście odbicia fal od linii wysokiego napięcia, bo parabolę od tego potrafiłem odczytać i pokazałem, że ta struktura typu mur jest przesunięta i to nie jest od tego. Również robiłem filtrację dla płytkich warstw, też żeby wykluczyć wszelkiego rodzaju kable i rury, żeby od tego nie było jakiegoś echa.
Bo nie wiem, bo materac. Ale w pociągu pan nie widział.
Ja pociągu nie widziałem. Wie pan, mogę mniemać, ale to, wie pan, to nie na tym etapie jeszcze.
Jakie są komentarze pana Tadeusza Słowikowskiego w tym czasie?
Pan Słowikowski cały czas jest na bieżąco, cały czas kontroluje i przy pierwszym wykopie powiedział, że tam niepotrzebnie kopaliśmy, trochę trzeba było przejść w kierunku toru. Posłuchaliśmy pana Słowikowskiego i w tej chwili od toru w kierunku osi tego wiaduktu jest specjalnie dla niego wykop robiony, bo on podejrzewa, że to może być nieco przesunięte i myśmy pierwszym wykopem nie trafili.
Na dzisiaj jest zadowolony.
Na dzisiaj, proszę jego zapytać, jeszcze jest na terenie badań, na pewno będzie zadowolony. To jest jego mit i chcielibyśmy ten mit no, przynajmniej zweryfikować.
A jak to jest od miejsca, którego pierwotnie wykop?
Prawie w tym samym miejscu. To jest to miejsce, to samo miejsce, w którym badałem geofizyczno, koledzy z AGH również to badali i mają też wątpliwości, czy tam cokolwiek jest. No to trzeba to sprawdzić, zweryfikować.
Czy jutro spodziewać się Państwo nowego przełomu
Tak, jutro będzie wiadomo, czy na tym przekroju coś, co teraz jest rozpoczęty, cokolwiek było, co by przypominało konstrukcję typu jakiegoś tunelu.
Czy przed 11 rano jeszcze jakieś nowe wiadomości państwo oczekujecie?
Oj, nie sądzę, nie sądzę, nie sądzę. Raczej po południu. Raczej po południu.
Czyli warstwy skały rodzimej są bliżej wiaduktu, natomiast im dalej od wiaduktu, teoretycznie bliżej wjazdu, wszystko nasypane.
Wszystko jest nasypane. Tak.
Czy zatem można się pokusić o taką bardzo wstępną teorię, że częściowo tunel mógłby być wykuty w skale, a częściowo obsypany?
Są dwie teorie, że jedna mówi, że był tunel kuty, a druga mówi, że doszli ewentualnie z konstrukcją tunelu budowanego od powierzchni do skały. Nie wchodzono tam. Ja jestem za tą drugą teorią, natomiast koledzy, którzy są na terenie wykopalisk, twierdzą, że tunel mógł iść od Szczawienka nawet, ale to trzeba zweryfikować.
A to, żebyśmy mieli jasność skończności dzisiaj, na jakiej głębokości?
Pierwszy był 5 metrów, drugi wykop 8 metrów, w tej chwili gdzieś na około 6 metrów, z tendencją do przejścia jutro do 14, 10 czy 14 metrów. Trzeci jest przy torach. Tam był problem, czy są obok toru współczesnego 2 metry na mniej więcej albo do niego w kierunku tej niszy. Geofizyka wskazuje wyraźne anomalie, jak gdyby dwa metalowe linie. I pani, która robiła tam jakąś metodą geofizyczną badania, wskazuje, że tam są tory. Poszła koparka, kopała do 2,5 metra. Nie wiem. Być może.
Say something in English or
W tym miejscu jest podejrzenie następujące, że jeżeli były tory, ktoś posuwał po nich coś, to te opiłki mogły spaść do tego iłu. Z tego powodu są anomalie fizyczne. Podejrzewamy to, ale to dopiero jutro będzie jeszcze jeden przekop całej tej niszy robiony. Do 2,5 do 3 metrów, żeby wykluczyć, potwierdzić, czy jest nasyp kolejowy, stary zasypany, czy są jakieś podkłady, czy są jakieś szyny. No, ja nie wiem, geofizyka pokazuje piękne anomalie. Idziemy dwumetrowym wykopem wąskim, 2 metry, 2 metry na 2 metry do prawie 2 metrów. Nie ma.
A jaka jest wysokość od powierzchni teoretycznie torów, które mogły się znajdować, do obecnej powierzchni nasypu?
Zależy od 14 do 16, 14 do 12 metrów. Na pierwszy wykop miał 15 metrów, teraz jest około 12-13 metrów. Następny będzie, następny to jak skończymy ten drugi, to przejdziemy jeszcze jeden w kierunku północnym, żeby sprawdzić ewentualnie, czy z tej niszy było jakieś przejście dalej.
Mhm.
I wówczas będzie kopany, albo jutro zaczniemy, albo pojutrze, wykop następnej części.
Czyli ta głębokość 5 metrów, na których Państwo natrafili na skałę, nie wyklucza, że pod warstwą skały może być tunel.
Nie wyklucza, nie wyklucza.
Jest miejsce.
Jest miejsce wysokościowe, jest miejsce. Ale na razie z góry wykluczyliśmy kopanie z góry. Chyba że się minęliśmy, był zaplanowany poprzeczny. A musieliśmy się ze względu na kable równolegle ustawić. Sobikowski mówi, że mogliśmy troszeczkę nie trafić, ale chcielibyśmy wykluczyć kopanie od góry. Geofizyka z AGH mówi, że w tym nie ma i rzeczywiście nie ma. Tego na tej głębokości.